Tak, udało mi się znaleźć czerwoną kropkę. Zaczynam podróż. No, zobaczymy, gdzie mnie zaprowadzi, ale czuję takie wzruszenie, widząc tą czerwoną kropkę. Idę, niedługo będzie ciemno, trzeba dojść.
Obudziłem się pierwsza noc. Oczywiście w namiocie spało mi się bardzo dobrze, tak jak to zawsze mi się śpi. Czantoria. Na Czantorii jestem.
Stożek. Trzy godziny. Jest widać? Widać. Gdzieś w okolicach przełęczy Beskidek. Nie było wprawdzie żadnego znaku, ale tak mi się wydaje. No, jest czwarta piętnaście, a ja przeszedłem siedemnaście kilometrów tylko. No, tam się wchodzi na górę, na Rysiankę. Chcę ponagrywać, ale to co tak, to co tak ten, to muchy, kurwa. O, przepraszam, chcę ponagrywać, ale muchy tutaj wszędzie, muchy. Jest poniedziałek, schodzę do Przełęczy Glinne, a później będę wychodził na jakieś tam, na Mędrelową koniec końców.
Nagle nadszedł front, który było od dawna widać na horyzoncie. Bardzo się ochłodziło. Tam jest w ogóle, Mędralowa jest w chmurze. Fajnie wyglądało, jak nadchodził, ale nie nagrałem, bo jadłem, akurat byłem głodny. No to jestem. <laughs> Teraz ja na Mędralowej. Tak. <clears throat> Tak jak wczoraj jest dziewiąta, wychodzę. Dzisiaj wstałem wcześniej, ale jak wstałem, to padał deszcz. Sprawdziłem prognozę pogody. Zgodnie z prognozą od dziewiątej już ma nie padać. No więc wychodzę o dziewiątej. <laughs> Oczywiście nic nie widać. Babia Góra standardowo z chmurą. Tato lubi chmury się przykrywać. Jestem na przełęczy Krowiarki. Nienawidzę zejścia z przełęczy. Czy inaczej, nienawidzę zejścia z Babiej do przełęczy Krowiarki, jakie są schody. Ma to sens, ale ja po prostu tego nienawidzę. Tak, jestem na cyplu Hali Śmietanowej. Nie, to nie jest cypel. A, zapomniałem. Nieważne. W każdym razie to było widać z okolicy, a teraz jestem już tutaj. Bardzo to lubię, że najpierw się widzi, a później się tam jest.
Tak, schodzę tam do doliny, do Jordanowa. Powiem szczerze, nie wiem, gdzie jest Jordanów. Taka większa miejscowość, może to tam daleko jest. Idę, a tutaj się odsłania widok na Jordanów. Popatrzcie. Jest Jordanów. Najpierw się schodzi do Bystrej, później się schodzi do Jordanowa takimi opłotkami, ale sympatycznie. Podobało, podobało mi się. Gdzieś wcześniej wyczytałem na internecie, że będą komary, no i były. Pasą się owce, był prawdziwy baca. To mnie zaskoczyło. No, widok baca ma nie zgorsze, jak widać. Był filmik z jednego końca doliny, to teraz z drugiego końca doliny. A widoki to jest to znamy. Jestem na Turbaczu, tysiąc trzysta dziesięć metrów na tym piszę. Najwyższy punkt dzisiejszej trasy i bardzo się cieszę, bo już nie mam siły, naprawdę.
Śpię w moim małym namiociku. Łoś się błyszcze, bo się nasmarowałem ło-, łojem renifera. Albo łosia. Nieważne.
Tutaj spałem obok tego srebrnego namiotu. Jestem na szczycie, który nazywa się Kiczora. Niewiele niższy niż Turbacz. No i zwykle stąd jest ładny widok. Możecie mi na słowo wierzyć. W tym roku nie ma bazy. COVID załatwił bazę namiotową na Lubaniu. Tak, tutaj jest pasmo Radziejowej, tam jutro wejdę, dzisiaj już. Chociaż jest pół do czwartej, to nie zdążę tam wejść już.
Ale bracia Czesi śpiewają, naprawdę repertuar mają bogaty, wszyscy śpiewają. I siedzą w takiej altance obwieszeni cali schnącym praniem. I w środku palą kociołek i śpiewają. Nie patrzyłem się, czy coś chleją, ale na pewno, bo to Czesi przecież wiadomo. O, pokazuje Przehyba dwie godziny trzydzieści minut, a mi się wydawało, że to będzie znacznie mniej. Jestem w drodze na Przehybę. Takie jest sioło za skrzyżowaniem żółtego i czerwonego szlaku, już po wejściu na grzbiet. Także tutaj właśnie jestem. Pięknie. Chciałem powiedzieć, że wejście na Radziejową wyciska z turysty soki, tak jak mocarna pięść kulturysty wyciska sok z pomarańczy, ale okazało się, że nie mogę tak powiedzieć, ponieważ podejście jest dosyć łagodne, przynajmniej od strony Krościenka. Pierwsza górka, zgodnie z mapą, to jest Wielki Rogacz, czyli góra z najfajniejszą nazwą w Polsce. Nie ma fajniejszej nazwy niż Wielki Rogacz. Spałem na hali Łabowskiej. To okienko po prawej stronie, to wydaje mi się, że to był mój pokój. A może nie. No dobrze, zaczyna się chmurzyć zgodnie z prognozą pogody. Właśnie od tamtej strony ma iść front. Jestem na Jaworzynie Krynickiej. Schronisko gdzieś tam ma być. Muszę pieczątkę przybić. No a idę tam. Pająk sobie się zrobił dokładnie na środku czerwonego szlaku. Kurczę, nie łapie się ostrość. I całkiem dobry sukces odnosi. Tutaj coś się akurat zżera. Beskid Niski oczywiście nie zawodzi. Żona go nazwała Błotolandem. Faktycznie pełno błota. Leje, ale mi się udało na ostatnią chwilę przed tym, jak się na poważnie rozlało. Całą noc Dało, ale rano przestało.
No i dzisiaj też musiałem przez rzekę przechodzić, więc w sumie próbowałem to przejść po takich kłodach, ale się oczywiście nie udało. Także wyżałem nawet skarpetki, wiedząc, że teraz, tak jak widzicie, idę po drodze szutrowej, stokówce. Takiej właśnie, tak. Jest po prostu sielanka. W dole Hańczowa. Spora miejscowość, jak na tę cerkiew.
Tak zakładam, że to jest Kozie Ziebro, skoro tutaj jest znak pomiarowy. Bo widać go tam.
Tam w Zdyni dawniej była restauracja, ale nie liczę na to. Nie, znaczy liczę, ale bałem się, że będę zawiedziony.
Trasa <clears throat> przez Magurski Park Narodowy czerwonym szlakiem przebiega, generalnie rzecz biorąc, przez Bukowy Las. Szczyt się nazywa Wołczy Kamień. Tak się zastanawiam, że może to nie chodzi o jakiś jeden konkretny kamień. Strumyczek wypływający z Wołczego Kamienia. W końcu jakiś widok. Tam byłem. To jest Wołczy Kamień i tam jakiś inny kamień. Tam w oddali komarze. Tam przebiega... O, pada deszcz, muszę chować. Jeszcze chwileczkę. Tam przebiega droga. Tam jest widok, tak, a tutaj wchodzę na te górki. Akurat deszcz pada teraz, cholera. Dobra, idę. Jest wpół do ósmej wieczorem, a ja jednak idę na Chyrową. Chwilę temu pokazywał trzy czterdzieści pięć do Chyrowej, teraz jeden, cztery, dwa czterdzieści pięć. Strasznie dziwne.
Dzisiaj idę do Komańczy. Dosyć daleko, bo wczoraj nie doszedłem zbyt dużo. Jestem, to się chyba Wzgórza Rymanowskie nazywają. Dzisiaj do Komańczy. Pan pracuje tutaj, traktorem kosi. W sumie to już skosił, tylko teraz zbiera siano w bele. Jestem na górze Tokarnia. Proszę bardzo, widok na Bieszczady. Po raz pierwszy. A dzisiaj idę z Rymanowa do Komańczy. No i w tym momencie jest, jest krótki postój w chatce w Przybyszowie, ale już go muszę kończyć. Zostało według znaków jeszcze trzy godziny do Komańczy i tam bym chciał dojść. Droga jest dobra. No, osiągnąłem Bieszczady, początek Karpat Wschodnich, tak jak tutaj widać. Dzisiaj do Cisnej, rzeka Osława. Są i turyści. Tam w środku kadru widać, jak pływają już dwie ławice rybek. Tam trzecia ławica. Ale leje. Cały dzień się kisiło, ale dopiero zaczęło, jak doszedłem już na nocleg. Fajnie jak pada, gdy się jest w suchym miejscu. Znaczy ten na końcu przed chwilą był żywy, kręcił się, jakby tańczył, ten wielki liść. Ale teraz oczywiście przestał. O, widzicie, widzicie, teraz tam się przytula. On się zaleca do tego drugiego na pewno. Tańczył, tak jak te ptaki takie królewskie, co tańczą, żeby zdobyć partnerkę. A później, pamiętasz, Olimpia? Ciach, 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 ciach i już gotowe. No.
To za długo ci trwało, ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach było.
Ostatni dzień. Już wszyscy spali jak zabici. <laughs> Nie przeszkadzaj, no. Dzisiaj zostało nam dwadzieścia jeden kilometrów.
Tutaj jestem na Rozsypańcu, który był ostatnią górką przed końcem trasy i generalnie opowiadam, jaki to jestem wzruszony i bardzo mi się to podoba, że już kończę, ale równocześnie trochę żałuję i jestem bardzo szczęśliwy, ale bardzo wieje wiatr, więc nie było.
Maszerujemy, jesteśmy gotowi na ulewę, która jednakowoż nie nadchodzi. Zaraz będziemy spoceni od środka, więc koniec końców będziemy mokrzy, tak jak chcieliśmy. Ale tam imponująca jest burza.
Doszedłem do końca, widać, o tak, <laughs> czuję się wzruszony, poszedłbym dalej na Ukrainę, no ale nie ma takiej możliwości. Broda mi urosła. Dowód na to, że nie oszukiwałem.
Dowód na to, że ci